<clears throat> Dobra, dałem. Tak, to jest LOL.
Jak mam postąpić?
Serio?
Tak, i dziś ze mną jest da da da. Ten, co chciał być fajny Survivors.
Chuj ci w dupę.
<laughs> Dobra. To będzie instruktażowy filmik, jak nie grać w LoL'a.
Moje ręce są splamione.
Witaj w Summoner's Rift.
<laughs> Czy nie?
Simon, pokaż skilla. Pokaż skilla.
<laughs> Tak, pokażę dzisiaj, jak nie grać w tą grę.
Nie zatraciłam ducha!
Zatańcz. Dawaj, Ctrl 3. Pokaż, jak się kręcisz.
Nie, nie to, żebym coś mówił, nie? Ale mam 370 pingu.
<laughs> Uuu.
Ucz się na własnych błędach.
O, spadło.
No i co to było? Czemu go nie...
A to nie jest bot, ty. Ja myślałem, że to są boty.
No to nie są boty. <laughs>
Ej, serio myślałem, że to bot.
Nie, nie wierzę.
Ostrze odzwierciedla swojego właściciela.
Boże. Kurwa, i znowu mam lagi. Znaczy kurczę. No było go zajebać.
No zostaw go. To ma być poradnik, jak nie grać w LoL'a, a nie jak grać w LoL'a.
Nie.
Konieczny cios.
To ty pokazujesz, jak nie grać, ja pokazuję, jak gram, tak?
No dobra, niech i tak będzie.
Ja już tak się nie gra. Tak się właśnie nie robi.
Wspomnienia przeszłości.
No czemu go nie zabiłeś? Czy ja ci mam pokazywać, jak trzeba grać?
Ignite'a mu rzuciłem.
<laughs> Jak go nie zabijesz, poczekaj. Muszę to uwiecznić.
Pyk.
<laughs> Tak właśnie nie należy grać.
Taki koks. Jak ktoś to potrafi się wziąć. Simon, nie puszuj ty bezmózgi debilu.
Przecież ja <laughs> pokazuję, jak nie grać.
Moje ręce są splamione.
Zapominasz? Nie, łap go.
Ale koksu jesteś, nie?
Łap go, łap go. Pokażę teraz. No wiesz co?
Ucz się na własnych błędach.
Miałeś go nie zabić.
Dobra, Simon, ja gram z tobą od dzisiaj tylko, nie?
<laughs> Dobra. Ja mam idealną rękę do losowania przeciwników.
Nie, po prostu masz niski poziom.
Służyć wyższemu dobru.
No ta gra nie ma sensu.
Wspomnienia przeszłości.
No o ty KS-ie, ty! <laughs>
Si.
Dwa trupy na koncie wroga.
Fioletowego to jest...
Wrócił do gry.
O, ktoś wrócił do gry.
Wszystko przeminie.
O, fajnie.
Patrz, jak ich spuszowałem ładnie. Patrz, widzisz? No nie dziękuj. Jestem krzakmenem. I love a krzaki. Bushes, bushes, I love bushes. Czy mogę już atakować?
Reisner.
Panie generale, atakuję!
Jaki konflikt nas czeka?
Uciekł mi.
Atakuj, dobrze. Dobrze ci poszło, Simon.
<laughs>
Gdyby nie, to bym mnie nie zabił.
Nie dałbym sobie rady.
Ucz się na własnych błędach.
Przecież miałem pokazywać, jak nie grać. To ty tu masz grać. Patrz.
Okej.
Trzeba tak puszować i wtedy ten, no, dokładnie tak. No nie mów, że tego Master Yi biednego bijesz, no.
Jak mam postąpić?
A co ja będę go zabijał?
Że on też nagrywa poradnik, jak nie grać w LoL'a. Czemu nie bijesz wieży, no?
No pewnie.
Nie zatraciłam ducha!
To ja mogę zabłądzić na Summoner's Rift, ale ty to nie bardzo.
Dobra, nie puszuj.
Muszę.
Bo oni nie będą tu przychodzić w ogóle.
Za tych, których utraciliśmy.
O, Simon, ale jesteś noob, nie?
O nie, ale jestem noob.
Prawie kończę swój battleship. Teraz ci tylko działka dorzucę i koniec.
Tyle śmierci.
Simon, dobrze.
Co to jest? Co ty grasz w ogóle?
No mówiłem, Space Engineers. Taki prealfa, człowieku.
Weź nie reklamuj się, co?
Engine. <laughs> Nie, Józek reklamuje swój kanał YouTube, którego nie ma.
Ogień zwalczaj ogniem.
<laughs>
No, taki hardcore.
Dobra, czas na Riven Dance. Nie wiem, jak to tego lubię. Jest taka spokojna, to trzeba takie tu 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 tu. Patrz, widzisz, w krzakach się działa, skubana.
O fuck. Tak?
To pizda.
Jak mam postąpić?
Simon.
No.
Zdaję sobie sprawę, że cię reportuję, gnoju.
Zdaję sobie tego sprawę. No co, chcesz zginąć?
Moje ręce są splamione.
No.
Daj mi go, daj mi go, nie!
Jesteś słaby. Ej, goń się od moich minionów, ty, Andrzej.
<laughs> Nie.
Ty jesteś tylko marnym supportem.
No przecież o to chodzi.
Tyle śmierci.
Ja pokazuję, jak powinien nie grać support.
Tak bardzo zginąłeś. <laughs> Dobre. Mam egzamin. W Skierniewicach.
<laughs> Nie reklamuj miasta.
Reklamuję.
<laughs>
Reklamuję gąsie.
Od miasta hajs dostaniesz.
No właśnie.
Tak.
Jak mam postąpić?
To dokładnie, kurna, będę bogaty teraz, nie?
Koniec serii.
Teraz będzie jak nie wysolować Dragona.
Jak spostrać Dragonowi pałę.
<laughs> Ej, nie ma Dragona. <laughs>
Jak mam postąpić?
Nikt nie mógł spojrzeć na mapę, nie? <laughs> Ale wiesz, on pisze po polsku. Rozumiesz.
Konieczny cios.
Wrócę sobie.
Because I can.
No chyba poszli do mnie wszyscy. Nawet nie myśl o zabraniu mojej farmy i blue. Bo cię rozsadzę, nie?
<laughs>
Jak człowieku, jak Bin Laden. No chyba nie możesz mieć, że się teleportujesz, ty gnoju.
Jak mam postąpić?
No, muszę Ramusa wyprzedzić.
Boże.
Ale fakt.
Ja tu wszystkich ciulam, a on robi tripla. Co to ma być? Gdzie spadasz? No jak ja wchodzę, to wszyscy spadają. No ja pierdzielę.
No bo ty się zawsze jesteś opóźniony.
Ucz się na własnych błędach.
No super. A.
Tripla zrobiłeś.
Siecie. No co ty?
W sumie czemu nie możemy tego szybko i bez... Ten, no bez problemu zakończyć?
Posunęli się za daleko.
Po co się mamy martwić tym, że oni są lepsi, skoro my mimo tego, że ja gram tak, żeby nie grać, wygrywam. Tak się zakończył ten piękny mecz.